Nadrabiam sobie zaległości właśnie internetowe. Przemek Pro. To przy okazji przetestujemy pierwszego loda. Wzięłam burzę, bo wolę czekoladowe. Wygląda fajnie. Nie wiem, czy w nim też te posypki strzelają? Chyba tak. Nie wiem, czy to jest posypka, czy to są jakieś orzeszki. No nic, sprawdzamy. W środku czekoladowy. Nic mi nie strzela. Hmm. Czekolada jest dobra. Strzela! Aha. Wezmę więcej. Dobra. Ciekawe, jakie będą te waniliowe, ale te są smaczne. Polecam.
Hejo, mówię po cichu, bo wszyscy jeszcze śpią. Pakuję się i robimy dzisiaj wyjazd. Jest, spełniam swoje, swoje marzenie w sumie z dzieciństwa. Jedziemy najpierw do Niemiec, tam robimy nocleg i jutro meldujemy się na kempingu pod Disneylandem. Juhu!
No, jedziemy już, to znaczy jesteśmy już w Legnicy. Jeszcze sprawy firmowe musimy tu ogarnąć. Siedzimy sobie z chłopakami w aucie i czekamy. Bartek poszedł tutaj pozałatwiać i potem jedziemy gdzieś coś zjeść, pewnie do Maka. I, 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 i no i jedziemy już gdzieś, mam nadzieję, dojedziemy w okolice Frankfurtu, przenocujemy się i jutro już na kemping. Trochę podzwoniliśmy po trasie i jesteśmy, mamy hotel na jedną nockę, czterysta siedemdziesiąt siedem złotych, zaraz zobaczymy pokój. Jesteśmy w ogóle przy autostradzie, na stacji benzynowej, ale wygląda to nieźle. No sprawdźmy, jaki jest pokój.
jeden szesnaście, to jest nasz pokój.
Mamy łazienkę, łóżko piętrowe, a tu duże łóżko.
Cool.
Super!
No elegancko.
No i gites.
Mamo, mogę tutaj spać.
Możesz u góry spać. Biurko jest.
Nawet telewizor macie.
No.
Elegancko.
Świateł?
Łazienka jest.
Tato, patrz.
Na jedną nockę super.
Tak, to możemy się.
Jest dziewiąta trzydzieści. My już z kawusią w autku i jedziemy dalej.
Mamy postój pod francuską granicą, kawka, fryty i lecimy dalej. Ale tutaj dostaliśmy kawkę w takich ładnych opakowaniach z tych jakby kawiarni, yy, które są zawsze przy makach, a nie yy, w makowskich kubkach, nie? Mimo że zawsze, zawsze dostajemy w makowskich, jak chcemy kawę. No ale spoko. Tankujemy się, ale jajca musieliśmy zostawić dowód osobisty na stacji, żeby móc się zatankować, bo mówią, że tu kradną, więc y, życzą sobie <laughs> najpierw dowodu tożsamości, a potem można się tankować.
Tak jest.
Bo w Polsce o osiemnaście procent powinniśmy mieć jakieś szesnaście procent inflacji, bo przecież...
Jesteśmy już na terenie Francji i ja się pytam, gdzie te siedemnaście stopni?
Ojejku, wyleciał mi z głowy, miałem na niego ekspozycję.
O, i mamy kolejne bramki.
Nie Atom, tylko Polkadot.
Nie możemy płacić D K V-ką od marca we Francji, także musimy albo gotówka, albo karty kredytowe, gotówkowe.
Polkadot, dokładnie. E, tak, tak w ogóle nie Atom, nie Polkadot teraz w portfelu, dlatego że projekty, które dawały dosyć dużo zarobić w trakcie jednej hossy, zaskoczenie były doceniane w trakcie, w trakcie
My płacimy zwykłą mBanka, kartą.
Aha.
kolejnej, stąd właśnie Polygon, o którym mało kto, kto wcześniej słyszał.
A, tu bilecik! Juhu, mamy bilecik.
Więc to jest naprawdę w takim, nie wiem, środowisku, które się bardzo dobrze rozwija, jest bardzo przydatny, a który, który umieściłem w portfelu w projekcie udziału.
To teraz inaczej. No dobra, jedziemy. <laughs> Trochę nie ogarniamy ich systemu. Raz chcą pieniądze, raz dają bileciki.
Ja za niego jakby dziesięć procent wpakowałem do Polygon z tej pierwszej puli kryptowalutowej, kupując za
Na, na stacjach paliwowych <laughs> chcą dowodów osobistych. Jedziemy.
Dam ci piątkę, ale musisz mnie wysłuchać.
No, w końcu się przejaśnia, jeszcze trzydzieści dwa kilometry i jesteśmy na miejscu. Oboje stwierdziliśmy, że tu trawa jakaś taka bardziej zielona jest. Na początku myślałam, że to tylko ja mam złudzenie optyczne, ale jak Bartek powiedział to na głos, to yy, zaczęłam rozważać, że jednak normalna jestem. I jesteśmy, idziemy formalności, to znaczy idziemy, Bartek tam se drepta. Formalności załatwić i muszą nas wpuścić tu jakoś.
Tu jest recepcja, czyli...
Jest Bartek, mamy mapę, jedziemy szukać domku.
Prawo? Chyba tak.
I dojechaliśmy, wnosimy właśnie bagaże. Tak wam szybciutko pokażę, tu jest kuchnia, salon, tam jest pokój. <laughs> Szymka już to zarezerwował, tu jest łazienka, tutaj jest sypialnia. I ogólnie bardzo fajnie to wygląda, ale cały kemping, o tu mamy na jeziorko yy, widok, kaczki nam tu dreptają. Zrobimy wam już w osobnym filmie. O, zobaczcie, tu mamy domek nasz, a tu mamy staw.
Tam są rowerki wodne nawet widzimy. O, gdzieś tam w oddali przybliżę wam. O. I idziemy na spacerek. Dzisiaj pogoda jeszcze taka popaduje. Od jutra ma być ładnie, więc najwyżej dogram wam jeszcze coś w słońcu, ale ładny plac zabaw tam jest. Taki drewniany. Idziemy się dowiedzieć, jak stąd kursuje autobus do Disneylandu. Jak tutaj jest z wejściem na basen, bo jest basen kryty. Nie?
Mhm.
Do sklepu sobie idziemy. Tu dzieci mają kryte boisko z bramkami, z koszykówką. Mogą sobie grać. I tu są szatnie, kibelki. Ja nie wiem, czy to tu się wchodzi na basen, czy tam dalej jeszcze, nie? O, i są stoły do ping-ponga, czyli na basen się chyba wchodzi od tamtej strony całkiem. O, tu już widzimy basen. Widzę, że tam jest grzybek u góry.
Tak.
Fajne ślizgawki są takie, jak chłopaki lubią. No idziemy zobaczyć, od której do której jest czynne. O, tu mamy plan całego ośrodka i my jesteśmy przy którymś stawie, nie?
Tu jesteśmy.
Tu jesteśmy, no.
Numer cztery.
O, zobacz, tu jest kręgielnia, misiek.
No.
Kręgielnia, plac zabaw, tu jest basen, korty, restauracja. O, myjnia samochodowa nawet jest.
No ale widzisz, tu też jest osobne. Następny.
Widzisz, tam są następne korty.
No.
Yy, a gdzie ten minigolf jest?
Aha, to tunelem możesz przejść na drugi ośrodek.
Na drugą stronę. Na, no. I tutaj są rowerki wodne, o.
Ścianka wspinaczkowa jest.
A to? Co to jest z tą lupą?
To jest golf.
Aha, to tu jest golf.
To jest druga, drugi plac, a tam masz ściankę wspinaczkową i ten.
I z łuku strzelanie.
Ta, możesz nawet chyba łowić ryby. Bo jest łowisko.
No, super. Dobra, idziemy na basen dalej. <laughs> I tak po drodze wszystko zerkamy. Druga część basenu y, widziana z zewnątrz.
Od dziesiątej trzydzieści do dziewiętnastej.
O, super. dziesiąta trzydzieści, dziewiętnaście i tu można wypłynąć na zewnątrz. Jesteśmy wieczorem, to już jest zamknięte, ale tu są jakieś budki z lodami, snaki. Tutaj też jest jakaś restauracja. Bartek już poszedł oblukać ceny. Ceny pizzy, y, fish and chips y, i inne takie typowe fast foody. W sumie ceny jak u nas chyba od siedmiu do jedenastu euro, więc jakby tak przeliczyć, to porównywalnie.
Tu masz kierowcę.
O, i jesteśmy z drugiej strony i tutaj jest następna część basenu. A tu mamy kręgielnię zaraz naprzeciw. Super, idziemy zobaczyć ceny. Wygląda ładnie.
Super, ale dużo torów jest. Dużo torów jest, nie Misiek? Ceny sprawdź.
Hello.
<laughs> Kręgielnia osiem euro, także spoko. Idziemy <laughs> dalej obczajać, jak na ten basen tu wejść. O, bo widzę następny wodny plac zabaw. O, i tutaj są pewnie psikawki, taki wodny plac zabaw zadaszony, fajnie. Misiek, tu jest wodny plac zabaw, zobacz.
Dobrze, już wszystko wiem.
Tak? I jak się tu wchodzi na basen?
E, dzisiaj jest, dzisiaj jest jeszcze zamknięte, bo dopiero jest otwarcie od jutra, od pierwszego.
Aha, a którędy się wchodzi?
Tu, gdzie jest ta taka biała ta, z bransoletkami trzeba przylecieć.
Aha, no to spoko, ważne, że będzie czynne.
No.
Tu mamy główną recepcję, idziemy się dowiedzieć teraz o autobus do Disneylandu. Czy będziemy jechać autobusem, czy jednak sami, na własną rękę. Zobaczymy, jak to też finansowo wyjdzie. A tutaj naprzeciw mamy sklep, zaraz też pójdziemy zobaczyć, jakie są ceny. I potem idziemy już na spacer dookoła jeziora. Już wszystko wiemy, idziemy teraz dookoła tego naszego stawiku pierwszego. Bus na razie jest tylko w środę i jest darmowy, także może Bartek sobie w środę pojedzie sam jeszcze z chłopakami, a jutro sobie pojedziemy chyba samochodem. Także zaraz wrócimy do domku, to będziemy bukować bilety, ale idziemy teraz jeszcze dookoła chociaż tego naszego pierwszego stawiku. To dzisiaj wam tyle nagramy, a może na dniach będzie ładniejsza pogoda, to dogram jeszcze materiału z dalszej części też kempingu. No, tu mamy pierwszy placyk zabaw. Fajny, taki dosyć drewniany, a tam dalej w oddali coś jest chyba, nie wiem, dmuchany zamek czy coś, zaraz tam dojdziemy. A tu nad stawem w ogóle ludzie sobie rybki łapią. Tu widzę, że jest Eurobanczy i chyba Kulkoland w środku, jakaś kawiarnia. Trampoliny tam, misiek, są. Widzisz tutaj te zadaszone zielone, to są trampoliny. I tu za wejście, no to tu są kulki, minigolf tu jest? Dwa euro się płaci. A nie, tu są gokarty chyba. Tor gokardowy, trampoliny, Kulkoland. I tam może coś dalej jeszcze. O, a tutaj można sobie właśnie, tutaj tymi małymi, no to tymi małymi dzieci tu pływają, a tam na jeziorku można sobie wziąć normalny rowerek wodny.
Młody? Tak.
Jakie są ceny? No też dwa euro, osiem euro, zależy co. A, i tą kartę można i pewnie też tu można ją wykorzystać.
Tak.
No, są takie akty.
Activity pasy. O, a tu jest plaża. Tam nawet się dzieci bawią z fontanną. No po prostu masakra. Zimno mi od patrzenia. O. No, ale chyba tu można pływać nawet, nie?
Chodź.
I bar jest obok. Mamy pierwszy słoneczny dzień. Niestety ja dzisiaj musiałam troszkę popracować. Chłopcy byli w zoo, a teraz siedzimy na tarasie i będą kiełbasiory. Grillujemy pierwszy raz. <laughs> Pojedzeni, ale w sklepiku kupiliśmy sobie deser. U nas takich nie widziałam, więc będzie testowanko.
Czekaj.
Jak ty niefotogenicznie to otwierasz.
Mieć kobietą. O, to będzie dobre.
<laughs> Dawaj. A weź tak na pół to przegryź.
No. Dobre.
No, gąbczasta. Muszę tak od dołu nagrywać, bo nie mam jak. Dobra. I nawet trochę ich tu jest. Nie? Dużo ich jest w opakowaniu. Dobra, idziemy jeść. Idziemy na spacer. Doszliśmy na sam koniec kempingu, gdzie są już same namioty. I bardzo fajnie to wygląda, taki rządek. Ob- <laughs> obkręciliśmy się, obeszliśmy dwa, dwa stawy, tak?
Tak.
I plażę.
Tak.
Także za chwilkę wam pokażę drugi staw. Taki, ja wiem, ten camping nie jest ani jakoś super wielki, ale mały też nie jest.
No.
Taki kameralny w sumie, nie ma też dużo ludzi teraz. Jest przyjemnie. O, tu widać drugi staw. On jest pusty dookoła, tu głównie wędkarze siedzą. Tutaj jest ta plaża, którą wcześniej wam już pokazywałam. I tam potem dalej już przy naszym domku jest nasz staw. My mamy chyba najładniejszy, taki <laughs> kolorowy można powiedzieć, bo pływają rowerki wodne, kajaki, są łabędzie i są też małe łabędzie, także jest bardzo fajnie.
Szymuś.
Mamy normalnie profesjonalne buty. I przyszliśmy na tor.
Ale tu są fajne ułatwienia dla dzieci. Takie ślizgawki na kulę. Się rzuca kulę i se leci. Zaraz przetestujemy, jak to poleci. Można i tak. Ważny jest efekt.
Kicia! Don't ground me.
Testowanko. I wziu.
Na pewno jeszcze to zrobię.
Okay, there's no way she's gonna do it. But still, the monster of
Oh boy, oh boy, my favorite swing.
Moczyce.
Siema, skinny. A też skinny ty byłaś blisko rodziny.
No, flamingo from Flamingo.
A teraz robimy zakupki jeszcze.
Wiecie.
Weźmy te churrosowe. Te. Na Liony popatrz, bo są, widzisz, jakieś yy, maxi, nie? Porównaj.
Hmm? Legnica, resztę nie wiem.
Zakupy zrobione, mamy dwie torby różności. Potrzebujemy wydrukować jeden dokument i wpadliśmy na genialny pomysł, bo oczywiście tu nikt nie ma drukarki, że wydrukujemy w budce. I ja znalazłam kabelki, nawet Bartek podłączył telefon. Tylko mamy pewien problem, <laughs> wszystko jest po francusku. No dobra, mój szprytny mąż ogarnie francuski w pięć minut, nie? Już, już jakoś intuicyjnie dochodzi do swoich folderów na komórce nawet. Zobaczymy, co to z tego będzie. Ja tak w ramach relaksu i czekania otworzę sobie jednego loda Raffaello. Nie są one duże, ale jak one pachną. Mm, mega. Pojedzmy sobie, poczekajmy. Dalej kombinuję. Dobre są.
Może się uda coś wydrukować. Zobaczymy, ile przez ten czas zjem lodów. No wiemy już, że trzeba P D F-a na J P G zmienić. Także chyba nas czeka powtórna wycieczka. Wynajęliśmy sobie, chciałabym powiedzieć łabędzia, ale mamy unicorna.
Tak.
Dzieci sobie odpoczywają, bo się zmachali na placach zabaw, a my sobie jeszcze pływamy.
Tatuś ich wykończył.
Tata ich wykończył, no. Dzisiaj mamy słoneczną pogodę. W ogóle ten vlog to będzie taki zlepek paru dni.
Tak.
Także ta pogoda <laughs> będzie na nim bardzo różna. Ale dzisiaj jest chyba najcieplej. I jest tak przyjemnie, słoneczko smaży. Dużo osób sobie dzisiaj jeździ. O, tu mamy łabędzia, tu mamy smoka. Tam też smok. Zwykłe autka jakieś są. Ale nasz unicorn jest jeden i niepowtarzalny, nie ma drugiego. Znaleźliśmy jeszcze pole do minigolfa. Także musimy wypożyczyć sobie kijki i przyjdziemy sobie z chłopakami pograć.